Pani Doroto, zacznę na samym początku od takiej bardzo bieżącej sprawy, zanim przejdę do Dzień Dobry TVN, ale od sprawy koncesji TVN7. Czy pani żywo przeżywała po prostu i obserwowała wszystkie informacje, które były związane właśnie z tą sprawą?
No tak, wszyscy przeżywaliśmy, oglądaliśmy, co się będzie działo, wierzyliśmy, że zostaniemy przetrzymani do końca i w ostatnim dniu na przykład koncesja się pojawi, ale już któryś raz to przeżywamy, więc już jesteśmy przyzwyczajeni, że za każdym razem jest ten element niepewności, który co prawda nie powoduje, że przestajemy pracować i tylko o tym myśleć, ale nas niepokoi, bo to jest jakaś gra polityczna, w której uczestniczymy.
A czy to uczucie, które czuje pani, kiedy na TVN pojawiała się ta czarna plansza, że do wygaśnięcia koncesji zostało x dni, to było uczucie złości?
To było uczucie bezsilności, bo cóż możemy robić poza składaniem kolejnych wniosków i czekaniem na decyzję, aż się wyjają. Czyli wściekłość i bezsilność.
A co w siódemce lubi pani oglądać?
Mam swoje wybrane rzeczy, które tam oglądam. Bardzo, ja nie lubię tych wszystkich takich najbardziej popularnych programów, żeby było ciekawe.
Hotel Paradise.
Tak, tego typu rzeczy w ogóle nie lubię, więc nie oglądam. Mało mnie to interesuje.
Ale ja powiem pani tak, ma pani prawo, no nie każdy musi lubić wszystko.
Ale każdy widz ma prawo wyboru, więc ja wybieram inne rzeczy. Lubię tam serie dokumentalne, które się pojawiają. Uważam, że są bardzo fajne. Lubię seriale, bo uważam, że Brzydula jest jakimś zjawiskiem i ona się tam właśnie pojawia, więc obserwuję, co się dzieje w tym serialu. Musimy to także robić z tego powodu, że po prostu o tym rozmawiamy, więc musimy być na bieżąco.
A czy ma pani takie poczucie, kiedy przychodzą właśnie na przykład uczestnicy Hotelu Paradise na kanapę Dzień Dobry TVN, że to po prostu będzie, no tak może szczerze i prosto rozmawiamy, że to będzie taka głupawa rozmowa?
To jest rozmowa zazwyczaj o programie, więc dla tych, którzy się tym interesują, to jest interesujące.
Czyli powiedzmy, woli pani rozmawiać powiedzmy o kiszeniu kapusty?
Wolę o kiszeniu kapusty niż o tym, co robili w programie, ale my mamy w programie tak, jest i o kiszeniu kapusty, jest o Hotelu Paradise, jest o Oldze Tokarczuk, jest o Januszu Leonie Wiśniewskim, jest o sprawach społecznych, jest w tym programie o wszystkim, bo to jest magazyn.
Ja przed chwilą rozmawiałem z pani koleżanką z programu, z Agnieszką Woźniak-Starak, na temat takiej no, kontrowersyjnej sytuacji, kiedy jej gościnią na kanapie była pani Bożena Dykiel i ona postanowiła zareagować. Mi się bardzo podoba, że w Dzień Dobry TVN są takie osoby, które mają bardzo mocny charakter i nie boją się go pokazywać na antenie. Pani również miała kiedyś taką sytuację, nie wiem, czy pani pamięta, kiedy na kanapie gościł uczestnik programu Big Brother, który no, mogę chyba użyć tego słowa, ale molestował jedną z uczestniczek i pamiętam, że pani nie popuściła mu płazem jego zachowania przez to, jakie pani ma poglądy. I czy czuje pani, że w Dzień Dobry TVN jest przestrzeń mimo wszystko na stawianie takich granic i na wyrażanie swojej opinii, jeśli chodzi o prowadzących?
Nigdy w życiu, ja zawsze wyrażam swoje opinie, nigdy w życiu z tego powodu nie miałam kłopotów. Więc na pewno jest ta przestrzeń, każdy z nas ma swoje opinie i ma prawo je wyrazić. I robimy to bez żadnego problemu.
A kiedy wiedziała pani, że ma takiego gościa i jednak no, trzeba przeprowadzić 7-8-minutową rozmowę z taką osobą, z którymi zachowaniami się pani nie zgadza, jest to trudne?
Nie, po prostu trzeba pytać o to, o co człowiek chce zapytać. Nie bać się tych pytań i czekać na odpowiedzi. Jak pamiętasz tą rozmowę, to ten człowiek sam się podłożył. Więc widać było, jaka to jest postać. My jesteśmy od tego, żeby pytać. Pytać otwarcie o wszystkie rzeczy, więc po to nas tam posadzono.
Słuchając tego, co pani mówi, przypomniały mi się słowa Kingi Rusin, której już nie ma teraz właśnie w Dzień Dobry TVN, kiedy ona powiedziała, że telewizja śniadaniowa to jest taka telewizja infotainment, że jednak to nie są pytania, które pani lub pani koledzy chcieliby zadać, tylko które widz chciałby zadać. I pamiętam, że ona odniosła się wtedy do takiego wywiadu, które przeprowadziła z Edytą Górniak, kiedy ona przyszła promować swój singiel i Kinga Rusin zapytała ją wtedy na sam koniec, kiedy ślub, przez co została bardzo zhejtowana, że wkracza trochę w prywatne życie, co właśnie Kinga Rusin argumentowała, że to po prostu jest pytanie, które widz chciałby zadać najzwyczajniej w świecie. I kiedy widzi pani scenariusz programu i widzi pani, że jest pytanie takie, na które gość może zareagować tak trochę newralgicznie, jak pani się wtedy po prostu czuje?
Ja nie mam takich pytań pisanych, ja sama wymyślam pytania. Także ja nie mam tego problemu, bo pytania to i treść rozmowy, charakter i kierunek wyznaczamy my z Marcinem. Nie ma tutaj takiej... I pytamy, o co chcemy.
A w ciągu powiedzmy ostatnich 3 lat, który ogólnie wywiad zapamiętała pani najbardziej?
Z ostatnich wywiadów, które mieliśmy, to poruszyła mnie absolutnie rozmowa z matką dorosłej osoby niepełnosprawnej, która z tym problemem jest sama. My sobie w ogóle nie uświadamiamy, jakie to jest życie. To jest osoba, która nie może wyjść z domu, która dźwiga 60-kilogramowego mężczyznę, musi go umyć, posadzić, zrobić przy nim wszystko, która dostaje od państwa marne pieniądze, nawet nie stać za te pieniądze tej rodziny na rehabilitację, która nie może wyjść do fryzjera, nigdy nie miała czasu dla siebie, poświęciła całe swoje życie swojemu dojrzałemu dziecku. Myślę, że ta rozmowa zrobiła na nas piorunujące wrażenie, bo dała nam świadomość, że to jest życie, jakiego sobie nie wyobrażamy. A państwo, które powinno pełnić funkcje pomocnicze, ma to centralnie w dupie.